Czy prezydent może rządzić zza krat? Może. A czy będzie rządził zza krat? To już znacznie bardziej skomplikowane. Chodzi oczywiście o tego faceta. Ciekawe, czy na ziemi jest jeszcze ktoś, kto go nie zna, ale na wszelki wypadek. To Donald Trump, 77-letni dzisiaj biznesmen, polityk i 45. prezydent Stanów Zjednoczonych, a być może również 47. prezydent Stanów Zjednoczonych. Przekonamy się w listopadzie. Kilka dni temu, a nagrywam to wideo w niedzielę 2 czerwca 2024 roku, Trump został uznany winnym i to aż 34 razy. I znów jest pierwszy. Pierwszy prezydent Stanów Zjednoczonych, o którym można już powiedzieć, że jest przestępcą kryminalnym. I pewnie nie zajmowalibyśmy się tym tematem, gdyby nie fakt, że Donald Trump jest faworytem w wyborach prezydenckich. Czy będzie kandydował zza krat? Czy pójdzie do więzienia? I czy w ogóle będzie mógł startować? Tego wszystkiego dowiesz się z tego właśnie filmu. Nazywam się Wojciech Cegielski, a to jest podcast Świat. Zacznijmy zatem od początku. Co to w ogóle był za proces? Sprawa dotyczy wydarzeń z 2016 roku. Wtedy to w czasie kampanii wyborczej, bo to jest tutaj kluczowe, Donald Trump miał poprzez swojego prawnika przekazać 130 tysięcy dolarów dla tej pani, czyli dla Stormy Daniels, luksusowej prostytutki i aktorki filmów dla dorosłych. A chodziło o to, żeby kobieta milczała. Gdyby bowiem w czasie kampanii, w której Trump startował, opowiadała o ich romansie sprzed 10 lat i to w dodatku z czasu, kiedy żona Trumpa Melania właśnie rodziła ich syna Barrona, to Donald Trump mógłby z kretesem przegrać wybory. Prostytutka dostała więc 130 tysięcy dolarów za milczenie, ale sprawa i tak wyszła, tyle że 2 lata później i zakończyła się właśnie teraz, gdy ława przysięgłych uznała, że Trump jest winny. Ale uwaga, nie chodziło o to, że Trump spotykał się z prostytutką, ale o to, że nie ujawnił, że przekazał jej pieniądze. Wszystko działo się bowiem w kampanii wyborczej, a w jej trakcie wszystkie wydatki muszą być jawne. Te 130 tysięcy dolarów nie zostało ujawnione, co prokurator potraktował nie tylko jako złamanie zasad finansowania kampanii wyborczej, ale także jako łapówkę, która miała odwrócić bieg wyborów, no i jako fałszowanie dokumentów. Donald Trump został uznany winnym wszystkich 34 zarzutów, jakie mu postawiono. Wymiar kary ma zostać ogłoszony 11 lipca i zapewne część z Was ogląda to wideo już po tej dacie i wie, jaką karę wymierzono Trumpowi. Dzisiaj, 2 czerwca, wiemy jedynie, że Donald Trump może pójść do więzienia na 4 lata, ale może też dostać karę w zawieszeniu, co jest zresztą bardzo prawdopodobne, biorąc pod uwagę, że sędzia zapewne będzie miał z tyłu głowy, że Trump ma 77 lat, czyli jest w podeszłym wieku. Były amerykański prezydent może też spędzać w więzieniu tylko i wyłącznie weekendy. Ale to oczywiście tylko teoria. W praktyce zapewne Donald Trump nie pójdzie do więzienia.
Bo nawet jeśli 11 lipca zapadnie wyrok i poznamy wymiar kary, to jest niemal oczywiste, że prawnicy Trumpa się odwołają do drugiej instancji. A ta rozstrzygnie sprawę już po 5 listopada, czyli po wyborach prezydenckich. Czyli jeśli nawet Trump dostanie wyrok więzienia, to będzie już zapewne prezydentem. Co zrobi w takiej sytuacji? No, sam to zresztą już wielokrotnie zapowiadał. Ułaskawi sam siebie, bo może. Załóżmy jeszcze, że prawnicy po 11 listopada się nie odwołają, choć to raczej jest mało prawdopodobne. No ale załóżmy. Wtedy Donald Trump być może pójdzie do więzienia. Jego prawniczka już zapowiedziała, że nadal będzie kandydował na prezydenta USA, nawet zza krat, bo formalnie może. Były amerykański prezydent ma na głowie jeszcze trzy inne sprawy kryminalne. Pierwsza o próbę odwrócenia wyniku wyborów z 2020 roku, które to wybory przegrał. A chodzi o podburzanie do zamieszek, co skończyło się, przypomnę, szturmem na Kapitol 6 stycznia 2021 roku. Druga sprawa to kolejne spiskowanie, by odwrócić wynik wyborów. Tutaj chodzi o słynny telefon, jaki Trump wykonał do sekretarza stanu w Georgii z prośbą o znalezienie głosów, czyli po prostu sfałszowanie wyników wyborów. Trzecia sprawa to tajne dokumenty, jakie Trump wyniósł z Białego Domu do swojej rezydencji w Mar-a-Lago. Żadna z tych spraw nie rozpocznie się przed wyborami prezydenckimi 5 listopada, co oznacza, że po pierwsze, dla wyniku wyborów nie mają one znaczenia, a po drugie, że zostaną umorzone, bo to przecież Trump jako potencjalny prezydent może wybrać prokuratora generalnego, a znając postępowanie Donalda Trumpa, nie będzie on miał żadnych skrupułów, by wybrać sobie takiego urzędnika, który te wszystkie sprawy zamiecie pod dywan. 5 listopada dojdzie do powtórki sprzed 4 lat, tyle że urzędującym prezydentem, który stanie do walki o prezydenturę, będzie Joe Biden, a jego rywalem będzie Donald Trump. Dwóch tych samych starców, co w 2020 roku, tyle że w odwrotnych rolach. I już nie z Bidenem, ale z Trumpem jako faworytem wyborów. Obecne sondaże dają zwycięstwo Trumpowi, choć, co warto podkreślić, różnica głosów jest niewielka, dlatego do listopada wszystko może się jeszcze zmienić. Czy zatem Donald Trump może kandydować w wyborach, będąc skazanym przestępcą kryminalnym? Może. Amerykańskie prawo tego nie zabrania. Czy może kandydować siedząc w więzieniu? Może. Czy może zostać zatem zaprzysiężonym na prezydenta, mając wyrok kryminalny? I znów odpowiedź brzmi: może. Czy zatem Donald Trump wygra wybory prezydenckie w listopadzie?
Wiele na to wskazuje, choć, tak jak wspomniałem, sondaże mówią o bardzo niewielkiej przewadze nad prezydentem Joe Bidenem. To, co jest ważne, to fakt, że po pierwsze historia Donalda Trumpa to jeden wielki ciąg skandali, do których Amerykanie się już przyzwyczaili, a po drugie, co pokazuje chyba stan demokracji w USA, wyroki skazujące dla Trumpa nie mają dla jego wyborców znaczenia. Większość z nich święcie bowiem wierzy w to, co Trump usiłuje wmówić opinii publicznej, że to spisek, że za wszystkim stoi Joe Biden, który próbuje go zniszczyć, a przede wszystkim, co Trump powtarza za każdym razem, gdy ktokolwiek go krytykuje, to nie ja, to inni. Jeśli wydarzy się coś dobrego, to zasługa Trumpa. Jeśli wydarzy się coś złego, winni są wszyscy dookoła, tylko nie Trump. Ten typ tak po prostu ma, bo przecież jest najlepszym prezydentem we wszechświecie. A są tacy, naprawdę, to nie jest żart, są tacy, którzy twierdzą, że Trump jest mesjaszem. Czy zatem wyrok dla Trumpa nie zmieni nic wśród Amerykanów? Niekoniecznie. Część osób pytanych w sondażach przyznała, że jeśli Trump będzie winny, to rozważy, czy aby na pewno chce na niego głosować. Wyrok zapewne sprawi, że Trump dostanie nieco mniej głosów, ale nie wiadomo o ile mniej. Co w tym wszystkim jest najciekawsze, to pytanie, jak to możliwe, że człowiek, który notorycznie kłamie, płaci prostytutce za milczenie, wychwala dyktatorów takich jak Putin czy Kim Jong-un, próbuje szantażować, przekupiać i namawiać do ataku na symbole demokracji, takie jak Kapitol, a przy tym wszystkim, jak pisze Bob Woodward, ma umysł ośmiolatka. Jak to możliwe, że przywiązani do demokracji i wartości Amerykanie chcą na takiego człowieka głosować? Powodów jest kilka, ale ten najciekawszy podał mi w jednym z poprzednich odcinków naszego podcastu politolog i dziennikarz z Nowego Jorku Mariusz Wolf.
W tej chwili jest taka wizja, że to jest jedyny człowiek, który potrafi zatrzymać szaleństwo, w cudzysłowie, progresywistów związanych ze sprawami czy też rasowymi, czy też związanymi ze sprawami LGBT i tak dalej, i tak dalej. Ci ludzie tego nie do końca rozumieją, dlaczego mężczyzna transseksualny może wejść do łazienki dziewcząt na przykład i to powinno być okej. Dlaczego uczy się dzieci teorii krytycznych, tak? Teorii krytycznej rasy, czy teorii krytycznej płci, czy społeczeństwa i tak dalej. Ci ludzie nie rozumieją tego i nie chcą tego tak naprawdę. Po prostu wyborcy Donalda Trumpa nie rozumieją tych zmian. Wyborcy Trumpa widzą to dokładnie w ten sposób, że to jest zmiana, ale to jest niekoniecznie zmiana postępowa. To jest coś, co dzieje się wbrew ich woli i wbrew ich poczuciu rzeczywistości.
Ciekaw jestem Twojej opinii na ten temat. Czy politycy w USA rzeczywiście żyją w swoich bańkach? Czy Trump wygra te wybory? I jak oceniasz tego polityka? Pod tym filmem zostaw swój komentarz. Nie zapomnij także o lajku dla tego filmu, bo im więcej lajków, tym bardziej algorytm będzie nas promować i dotrzemy do kolejnych osób ciekawych tego, co dzieje się na świecie.
Przypominam, że w każdy czwartek mamy dla Ciebie nowy odcinek podcastu z niebanalną historią ze świata, a w niedzielę dostajesz dodatkowo odcinek filmowy. Subskrybuj nas, jeśli jeszcze tego nie robisz i koniecznie włącz powiadomienia, żeby nie przegapić żadnego nowego odcinka. I koniecznie powiedz o nas swoim znajomym. Teraz to wszystko. Ja nazywam się Wojciech Cegielski. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.